Jasiu na lekcji strzelił z torebki po cukrze, w wyniku czego nauczycielka wystraszyła się i zemdlała. Wezwano dyrektora i po ocuceniu nauczycielki Jasiu usłyszał: jutro do szkoły przyjdziesz z ojcem. Nazajutrz chłopiec i jego ojciec rozmawiają z nauczycielką. Syn pana zachował się wczoraj skandalicznie. Strzelił z torebki po cukrze. Tak się wystraszyłam, że zemdlałam. Pani to jeszcze nic. Kiedyś zabawiam się spokojnie z kozą za oborą, a ten szczeniak jak nie wystrzeli z worka po cemencie, to mi w rękach tylko rogi zostały.
Jeśli podoba Ci się ten lub inny film na kanale RadCzar, serdecznie zachęcam do podbicia filmu. To ogromna pomoc dla niewielkich kanałów, która ma realny wpływ na promowanie treści.
Zachęcam wszystkich widzów tego kanału.
Był sobie fanatyk wędkowania. Pewnego dnia dowiedział się o fantastycznym wprost miejscu. Małym jeziorku w lesie, gdzie ryby o wielkości niesamowitej same wskakują na haczyk. Nie mógł się już doczekać weekendu. Zakombinował w pracy, pozamieniał się na dyżury, nastawił budzik na czwartą rano. Po długiej podróży odnalazł małe jeziorko w lesie, rozstawił wędki i czekał. Godzinę, drugą godzinę, trzecią. Wreszcie spławik drgnął, wędkarz szarpnął i wyciągnął ogromne, nadziane na haczyk gówno. Zaklął pod nosem i zauważył, że z tyłu ktoś za nim stoi. Był to miejscowy. Wędkarz z żalem powiedział: no patrz pan, taki kawał drogi jechałem, tyle wysiłku, kombinowania. I co? Gówno! Na to gościu. A bo wie pan, z tym jeziorkiem związana jest pewna legenda. Otóż niech pan sobie wyobrazi. Przed pierwszą wojną światową żył tu chłopak i piękna dziewczyna. Kochali się niesamowicie, ale wzięli go do wojska. Po jakimś czasie nadeszła wiadomość, że on zginął na froncie. I proszę sobie wyobrazić, że ona przyszła tu, nad to jeziorko i z wielkiego żalu się utopiła. Niesamowite, odparł wędkarz. Ale to jeszcze nie koniec, proszę pana. Otóż po wojnie okazało się, że chłopak przeżył, był tylko ranny. Przyjechał tu, dowiedział się o wszystkim, przyszedł w to miejsce, na którym pan siedzi i z żalu oraz wielkiej miłości również się utopił. To szokująca historia, powiedział wędkarz. Ale co z tym gównem? A to nie wiem. Widocznie ktoś nasrał.
Do męża zwróciła się żona z dosyć dziwnym pytaniem. Wiesz, słyszałam dziś takie trudne słowo, może ty będziesz wiedział. Co to znaczy konsternacja? No jakby ci to wytłumaczyć? Przypuśćmy, że wracasz wcześniej z pracy i zastajesz mnie w łóżku z inną kobietą. To wtedy jest konsternacja. Już wiem. Jak na przykład wracasz dzień wcześniej z delegacji i zastajesz mnie w łóżku z obcym mężczyzną. Nie, wtedy to nie jest konsternacja. Wtedy to jest kurestwo. Przychodzi Jarosław Kaczyński do wróżki i mówi: opowiedz mi o mojej przyszłości. Widzę, że jedziesz odkrytym, długim samochodem, a wokół samochodu setki tysięcy Polaków. Kaczyński się uśmiecha. Wróżka komentuje. Widzę, że ludzie są bardzo zadowoleni, stoją z flagami, krzyczą radośnie i mają szczęśliwe twarze. Kochają mnie. A czy ściskam im ręce? Cieszy się Jarek. Nie. A dlaczego? Bo trumna jest zamknięta. Kochanie, co sądzisz o analu? Nie widzę problemu. Już się bałem, że będziesz miała coś przeciwko. No przecież umówiliśmy się, nie będę się wtrącać w to, co robisz z kolegami. Trzy rekiny spotykają się na powierzchni oceanu i opowiadają o ostatnich zdobyczach. Pierwszy mówi: zjadłem ostatnio Chińczyka. Fuj ciągle mnie muli, mam zgagę i nieustannie odbija się tym ryżem. Na to drugi rekin. Ja upolowałem Francuza. O matko, co oni jedzą? Tylko żaby, ślimaki i inne świństwa, coś okropnego. Ostatni rekin. Ja złapałem polskiego polityka. Cholera, taki miał pusty łeb, że od trzech dni nie mogę się zanurzyć. Była sobie para, która poszła do restauracji na obiad. Po paru minutach weszła następna para ich znajomych. Posiedzieli, zjedli, pogadali, ale zaczęło być już nudno. Postanowili umówić się w mieszkaniu jednej pary na grupowe bzykanie. Weszli do mieszkania, zgasili światło i zaczęła się zabawa. Mija godzina, dwie, trzy. W końcu gościu wstaje, zapala światło i mówi: nie no, musimy ustalić jakieś zasady, bo już trzeci raz robię loda.
Turysta przybywa do małej wioski gdzieś na jakimś zadupiu. Wynajmuje pokój w jedynym hotelu. Przychodzi pokojówka. Turysta zagaduje, czy jest tutaj jakiś burdel? Oczywiście, proszę pana. Drugie piętro, sto złotych. Hmm, przepraszam za niedyskrecję, ale wolałbym, wie pani, mężczyznę. Oczywiście. Adam przyjmuje na trzecim piętrze. pięćset złotych. Przepraszam, czemu Adam jest taki drogi? Cóż, wiesz, to wiocha. Wszyscy wiedzą wszystko. Nasz burmistrz nie lubi męskiej miłości. Dajemy mu sto złotych za milczenie. A, to Adam ma cztery stówki, tak? Nie, szef policji też nie lubi męskiej miłości. To zacofana wiocha, więc też dostaje sto złotych i wszystko jest w porządku. Więc tylko trzysta zostaje Adamowi? Nie, jest jeszcze ksiądz. On to brzydzi się męską miłością. Dostaje sto złotych na uspokojenie sumienia. To Adam dostaje dwieście złotych? Nie, dzielimy te dwie stówki między Edka i Mariana. Jak to? No oni mocno trzymają Adama, bo on też nie lubi męskiej miłości. Afrykanin na kontrakcie w Polsce pracował na budowie. Nieszczęśliwie któregoś dnia piłą odciął sobie palec wskazujący. Pobiegł do lekarza, a ten mówi, że jego własnego palca nie da się już przyszyć, ale jeżeli chce, to w szpitalu są palce od białych ludzi i taki można mu przyszyć. Afrykanin, że nie był wybredny, zgodził się. Lekarz więc przyszył mu biały palec. Po kilku dniach obcokrajowiec jadąc tramwajem ogląda palec, nie mogąc wyjść ze zdumienia, że już jest sprawny. Obok siedzi dwóch wypitych typów i na niego patrzą. Jeden mówi do drugiego: Edzio, ja to umiem czytać ludzi. Zobacz, ten facet jest kominiarzem, wraca od dupeczki i nawet sobie nie pobzykał. Skąd ty możesz to wiedzieć? Dziwi się kumpel. Zobacz na jego rękę. Dała mu jedynie palcówkę zrobić. Wpada facet do domu publicznego. Włos roztargniony, wzrok drapieżny. Od progu wrzeszczy. Ja chcę tak, jak jeszcze nikt nie chciał. Dziewczyny spłoszone chowają się po kątach. Szefowa przybytku myśli. Kurczę, dziewczyny się boją, wiadomo jaki to zbok. Chodź pan ze mną na górę. Pozostałe panienki podsłuchują pod drzwiami. Nagle słychać, nie chcę tak zboczeńcu, nigdy przenigdy, won mi stąd chamie, nie chcę, nie chcę. Dziewczyny przerażone, przecież mamuśka taka doświadczona, co on jej chce robić?
Za chwilę wypada facet przez drzwi. Panienki wchodzą do pokoju. Na łóżku siedzi roztrzęsiona szefowa. Szefowo, no jak on chciał? No jak? No szkurwa, za darmo chciał!